Hej, siemanko, z tej strony Lukas, witam Was w dwa tysiące piętnastym roku. W tym vlogu chciałem podsumować rok dwa tysiące czternasty, a dokładnie to, co działo się właśnie, e, w minionym roku na moim kanale. Tu mam taką ściągę sobie przygotowałem, żeby, e, móc Wam wszystko zobrazować dokładnie, co działo się i, i właśnie w jakich, e, ilościach na moim kanale. Jak wiecie, mój kanał nie jest jakoś zbytnio prężny, tak więc e, może statystyki też jakieś takie powalające nie są, ale mniej więcej przek-, e, przekładało się to, przekładało się, odbywało się to tak, że ogólna liczba wyświetleń na moim kanale w roku dwa tysiące czternastym, a dokładnie od marca, bo w marcu zaczął, e, jak gdyby mój kanał już tak na serio funkcjonować, e, to mamy dwadzieścia trzy tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć, e, wyświetleń ogólnych, e, wszystkich filmów na moim kanale. Tak więc wydaje mi się, że jak na początkującego, początkującego youtubera w pierwszym roku swojej działalności nie jest jakoś tak mega, mega, e, tragicznie, jak każdy wie z Was, teraz ogólnie bardzo ciężko się jest wybić na YouTubie, więc myślę, że ten wynik jest jakimś takim małym, e, sukcesem, jakby nie było. Liczba subskrypcji w roku dwa tysiące czternastym wyniosła sześćset trzydzieści dwie subskrypcje na koniec roku. Teraz mam znacznie mniej, ponieważ jak wiecie, od grudnia mam nowy kanał, ten właśnie, na którym teraz mnie oglądacie. Poprzedni jeszcze działa, ale już za parę dni no, muszę niestety go wyłączyć, wyłączyć i usunąć te konto, które, e, mam na YouTubie. Tak wyszło, więc cóż mam mogę więcej, e, powiedzieć. Dobra, lecimy dalej. Łączna, łączna liczba godzin, e, obejrzanych filmików na moim kanale to sześć tysięcy dwadzieścia trzy godziny. To wychodzi około czterech dni ciągłego oglądania. No, ogólnie nie jest to może jakoś zbytnio porywające. Tam widziałem, że największymi takimi, e, właśnie wśród Was, e, popularnością cieszyła się oglądalność, e, symulatora Farmy dwa tysiące piętnaście, teraz jest piętnastka, a przedtem była chyba czternastka. To ogólnie miało bardzo, bardzo dużą oglądalność i później chyba takie serie jeszcze jak Enemy Front i mm, tam był, to tam było The Hobbit, o Lego The Hobbit dokładnie, to też miało jak gdyby bardzo, bardzo dużą, e, oglądalność. Tu sobie napisałem cyfrę sto osiemdziesiąt pięć, ale teraz, e, nie wiem, co to było. Co to było sto osiemdziesiąt pięć? Kurczę, pisałem i, i nie wiem. Dobra. Anyway. E, najwięcej, najwięcej, tak mi to dalej dręczy. Co miało sto osiemdziesiąt pięć? Cyfrę sobie napisałem, ale nie wiedziałem dokładnie, E, nie napisałem sobie, czego ona dotyczyła. Hmm. Dobra, olać to. E, lecimy dalej. Największy, najbardziej popularny filmik na moim kanale e, to było przesłanie do Isamu X Pompy. Ten filmik na dzień dzisiejszy ma trzy tysiące dwieście dwa odwie-, odwiedzin, odwiedziny, odwiedzin, trzy tysiące dwieście dwa odwiedzin. E, na nowym kanale ma chyba już setkę, a więc w ciągu tygodnia dokładnie jakoś tak mniej więcej, e, setka ludzi ponownie go zobaczyła. Tak więc powiedzmy, że średnio około trzy, trzy tysiące trzysta odwiedzin ten filmik zyskał w ciągu, w ciągu nie wiem, nie wiem kiedy on był wrzucony, chyba we wrześniu czy, czy w sierpniu, jakoś tak, więc całkiem, całkiem sporo. E, co dalej? Co dalej na moim kanale się wydarzyło? Wsparliśmy jedną akcję charytatywną w ciągu tego roku, a mianowicie była taka akcja, jak pamiętacie doskonale, wysyłanie kartki dla Natalii i dla Mateuszka, takie na święta. Nieważne, czy to były świąteczne, czy nie, chodziło o to, żeby kupić jakąś pocztów-, pocztówkę, kartkę świąteczną, anyway, ee, i wysłać ją właśnie na wskazany adres. Tak więc za tą akcję Wam również serdecznie dziękuję. Wiem, że ktoś tam na pewno z Was, e, kupił, zaadresował i wysłał, tak więc jeszcze raz dzięki wielkie, fajnie, że, fajnie, że zrobiliście to. E, co my tu mamy dalej? Tak, e, mój kanał na, na Facebooku w ciągu tego roku, czy w ciągu tego, w ciągu tego nie, ale w ciągu zeszłego roku od początku, czyli od marca, e, uzyskał trzysta dwadzieścia sześć lajków, tak więc też, e, dzięki Wam wielkie właśnie, że wchodzicie na tego fanpage'a, że lajkujecie i że, e, udzielacie się na nim. Dalej mnie męczy ta cyfra sto osiemdziesiąt pięć, bo nie wiem, co to było i chyba już, że tak powiem, e, nie wykombinuję tego. Mm. Hmm. sto osiemdziesiąt pięć. Aha, już wiem, co to było, no właśnie. E, liczba filmików ogólnie przesłanych, e, od marca do końca dwa tysiące czternastego roku wyniosła sto osiemdziesiąt pięć filmów. Stworzyłem sto osiemdziesiąt pięć filmów, wyrenderowałem i sto osiemdziesiąt pięć filmów, e, opublikowałem, e, na moim kanale. E, moi kochani, w tym filmiku chciałbym jeszcze oczywiście bardzo gorąco podziękować, bo, bo bez paru ważnych osób ten kanał nie miałby takiej popularności, ani, ani też tak nie rozwinąłby się. I z tego miejsca chciałbym podziękować oczywiście, e, Patrykowi Rojo Rojowskiemu, który właśnie w swoich inforojkach wsparł mój kanał, zapromował mnie, tak więc, e, Patryk, jeszcze raz dzięki, dzięki wielkie. Kolejne podziękowania bardzo duże dla Dynitrozeniaka, czyli dla Nitra. E, on też wziął, zareklamował mu, mój filmik właśnie przesłanie do Isamu X Pompy. E, no i oczywiście Nitrowi też bardzo gorąco i serdecznie, e, za to dziękuję, bo naprawdę należy mu się.
bo zrobił kawał e, dobrej roboty, sam od siebie wziął, zalajkował i, i, i udostępnił na swoim kanale właśnie ten filmik. E, moi kochani, tak przebiegał rok dwa tysiące czternasty. Co będzie w dwa tysiące piętnastym? Jeszcze nie wiem. Kanał na razie póki co będzie istniał. E, ogólnie, jak wiecie, ciężko jest pogodzić pracę i, i to, i kanał YouTube, i jeszcze szkołę ogólnie. Ze szkołą to już nie wiem, jak będzie, bo jest masakra po pierwszym semestrze. Ale myślę, że, że w jakiejś miarę możliwości e, kanał będzie dalej prosperował i chyba w sumie e, na razie tyle. Tak myślę, co jeszcze w roku dwa tysiące czternastym się wydarzyło. Były jeszcze dwa bardzo fajne eventy, na których byłem. To był oczywiście Intel Master Extreme, e, który odbył się w Katowicach. W tym roku też będę, nie wiem jeszcze w który dzień, wiem, że są chyba od trzynastego do piętnastego marca te, e, te mistrzostwa, więc na pewno w któryś dzień się wybiorę, a to jeszcze oczywiście Was będę e, na kanale informował. Drugim takim fajnym eventem, na którym byłem w zeszłym roku, e, co to było? Zapomniałem. Było to w... What the fuck? A chuj, nie wiem. E, na pewno było to we Wrocławiu, zapomniałem, co to było. Ale też to był bardzo, bardzo fajny event, na którym byłem. Oczywiście, no powiedzmy sobie szczerze, nie był porównywalny taki jak Intel Extreme Master, ale ogólnie e, nie było na nim źle. Tak, na Yukonie nie byłem, bo, bo, bo nie miałem nawet, e, że tak powiem, opcji, żeby tam dojechać. Były święta, rodzinka mi się zjechała, więc nawet e, bym się z domu nie wydostał. Na P G A też nie byłem, bo jest trochę, trochę za daleko ode mnie. Wiem, że każdy ktoś powie, że można wsiąść w pociąg, w autobus, jak się chce, to, to można. Pewnie, że można, ale, ale akurat na P G A też w tym roku, w zeszłym roku nie byłem. W tym roku wybieram się oczywiście na Intel Extreme Master, to na pewno, a na jakieś inne eventy to jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak tam czas e, pozwoli. Dobra, żeby zbędnie nie przedłużać, tak więc ja Wam dziękuję za uwagę. Fajnie, że jesteście. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzy. Jeżeli Ci się oczywiście spodobało, to weź, zalajkuj ten filmik, daj łapkę w górę. E, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to oczywiście zasubskrybuj, udostępnij. No i cóż, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hejos!